Starte! No, jak się już położyliśmy spać.
Chodźmy, panie Miles, mamy mało czasu.
No, witajcie ludzie, z tej strony Zdzichu, my znowu gramy w Assassin's Creed'a.
Jezu!
Gramy, jak on tam się?
Y, tym...
Nie Air coś tam.
Kupem.
Tylko tym on... A, Miles.
Gdzie jest Lucy?
Jak?
Proszę się nie martwić, niedługo do nas dołączy.
Dlaczego pan to robi, doktorze? Co chce pan osiągnąć?
Właśnie.
Ogląda pan telewizję?
Mój
Nie.
Albo czyta gazety?
fotel!
Nigdy mnie to specjalnie nie bawiło.
O.
Podsumuję to następująco. Świat schodzi na psy.
No.
Szczerze mówiąc, to dość żałosne.
I?
Czekaj, bo...
Sam pan tego doświadczył.
Nie, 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 było dobrze, bo wiesz, tam się drą później.
Pańskiego przodka i pana dzieli tysiąc lat, a społeczeństwo pozostało prymitywne i głupie.
A, no tak, prawda. I
Do
Tak, sam
pojebane.
czego pan zmierza?
jesteś głupi.
Kurwa, tak jasno naprawdę jest?
Porządek, panie Miles. Świat potrzebuje porządku.
Tak jasno?
Do tego właśnie zmierzamy.
Jakby ktoś za nim z kamerą chodził, bo śnieży.
I to właśnie pomoże nam pan osiągnąć.
<laughs> Mam wierzyć, że walczycie o lepsze jutro?
Nie mogę chodzić.
Ależ to właśnie robimy.
No, teraz możesz.
Bo musiał zagestykulować.
Ludzkość prosi o wskazówki.
No.
Jeden kaloryfer.
Chce wiedzieć, skąd się wzięliśmy i jaki jest nasz cel.
Patrz, odwraca się do niego.
My zamierzamy im powiedzieć.
No, no.
A gdy już zrozumieją, jak powinni żyć, wszystko zmieni się na lepsze.
Żeby plecami nie mówić.
W sensie lepsze...
A!
Ustaną wszelkie konflikty, i te duże, i te małe. Czy nie tego właśnie chcecie wy, asasyni?
Nie.
Ostatecznego pokoju?
Asasyni?
Mówiłem już, nie
Beb.
Skąd on wie, że my as...
jestem asasynem.
Tak, tak.
Tak, tak.
Wciąż nie rozumiem, jaka jest w tym wszystkim moja rola.
Masz palec.
W swoim czasie, panie Miles.
Aha, aha.
Zrozumie pan w swoim czasie.
Nie mogę zobaczyć twoich rąk.
Albo nie. Mnie to nie robi różnicy, jeśli tylko pokaże nam pan,
Od góry.
Jak?
gdzie to jest.
O.
Anoma.
Gdzie co jest?
Gówno.
Przepraszam za spóźnienie.
O, Rorici, Roritko, chodź, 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 mała.
O tak, jak najbardziej.
Jesteś bardzo fajna. My cię, my cię lubimy.
Yo! No. Zachowuje się jak derpi.
No. <laughs>
No, co tam wpisujesz? No, fajne.
Jakieś kody. Pasy podaj. <laughs> Do Steama daj.
Dobra, już trzeba. Coś, nie od tej strony, ta.
Nie, powinno być...
Połóż się.
Co tam ona mówiła?
Dobra, kładę się. Kurde, aż powiedziała mi, połóż się.
Za co ją pła- za co jej płacą, wiesz.
Przecież wiem, co mam robić. Wiem, co mam robić, idiotko.
Kontynuuj.
Mam je za idiotę, głupia.
No.
Jeśli wdasz się w bójkę na pięści, strażnicy nie będą interweniować, ale wyciągnięcie broni wywoła ich reakcję.
Asasynek. O. Aha.
Jak rag, rugbista się biegnie, tak mm, mm.
Dobrze się spisałeś, Altairze.
No.
Jestem pewien, że jest to pierwszy z wielu sukcesów.
Tego, co mówił Tamir, dobrze cię zna.
To dobrze.
Twierdził, że moja praca ma jakieś głębsze znaczenie.
Weź, bo epilepsji ktoś dostanie.
Znaczenie nie pochodzi od jednego czynu, ale od kontekstu, w którym się go dokonuje
Tylko? O.
Jak lepiej?
O.
i konsekwencji, które rodzi.
Tylko.
Czy jest jeszcze coś, co muszę wiedzieć?
Nie.
Twoja największa porażka, Altairze, wynikła z nadmiaru wiedzy.
O.
Jeśli odmawiam ci informacji, to tylko po to, żeby się upewnić, że drugi raz nie popełnisz tego samego błędu.
Rozumiem.
Aha.
Nie rozumiesz.
Okej, okej.
I tak będzie, dopóki nie przyswoisz sobie tej lekcji.
Okej.
Ale mimo to spisałeś się dobrze, więc
Ale szybko się kręcę.
No, czasem fajnie ludzi się pokręcić w kółko, tak aż coś się fajnie robi.
przywracam ci kolejny stopień i zwracam część ekwipunku. A teraz jedź albo do Akki, albo do Jerozolimy.
No. Nawet jak jesteście już dorośli, to pokręćcie się w kółko.
W obu miastach są ludzie, którymi musisz się zająć.
To zobaczycie, kurde, ale fajnie.
Przywódcy biur powiedzą ci więcej o tym, co należy zrobić.
Ty to widziałeś to, kurwa?
Fajny mieczyk.
Nie, gołębie stąd przyleciały przez okno.
<laughs> O! Jak on to włożył? Ale co? Po co ten krótki miecz?
O. Dobra, krótki miecz. Kontra z zabójstwem możesz poćwiczyć na dziedzińcu. Oż ty w dupę.
A, czyli... No skacz w prawo. No, puść się. Shift.
Wiem, co mam robić.
Oj, oj, oj.
Sprawiał kłopoty.
Gówno. Gońcie mnie.
Głupiec robi, stanie się wygłupiać.
Tu chyba drzwi są.
No, co jest?
Tu chyba są drzwi.
A.
No. Tak jak myślałem.
O nie.
Elo. Elo, ziom.
Altairze, zdaje się, że moi uczniowie nie do końca rozumieją, co to znaczy władać ostrzem.
To już mówiłeś.
Może pokażesz im, co potrafisz?
No, no, wypróbuję ten krótki miecz.
Jak działa.
No właśnie.
Bo to przy jakimś kombosie, ta?
To jest ten krótki miecz? Nie, to jest drugi, długi.
No, ale to przy jakimś kombosie się chyba go używa, tego tylnego. Wiesz?
Aha.
O. Dawaj.
Doskonale.
Dziabaj, dzia...
Nie boli cię to?
<laughs>
Mła!
Ja! Oja!
Krwi się sypie.
No. Weź tak mu. No. Ja!
Ja!
Jeblu! O! Oddał.
Oddał mi?
Nie wiem. Ale życie masz, co nie? Jakiś używaj przycisk jeden i naciśnij zero, gdy widzi przycisk alba. Żeby kontra jakaś. Kiedy atakuje.
Eee, przytrzymując ten. Przytrzymując A, ta. Nie. Czekaj, co? Co to jest ten, ten niewidka?
Co?
Nie wiem. Jakieś kontra.
Jak?
O, już wiem, jak atakuje, to naciskaj. O, teraz.
Mistrzostwo!
A!
I się pojawia. Czaisz? No.
Giń!
<laughs> Cia, cia. A ten w kałuży krwi się ten tarza. Dobra. Piszę kontra. O, było. Kontra. Nie, naciśnij. Coś, o, teraz, pyk.
No trzymam.
A tam patrz, bo tu jest, co nie?
No to czekaj. No to ja wiem.
O, kontra.
Nie, to nie była kontra.
O, i patrz, teraz możesz nacisnąć.
No ja trzymam!
A, nie wiem i tak dalej, o co chodzi. Ech, gdzie da? Dobra, chyba wyjdź. Nie wiem, jak się tego tylnego miecza używa i chyba nie będę wiedział.
Czekaj. No kurmać.
Ja, ja, sra, gówno dupy, dotyka.
Oż ty. Ja ci zaraz kur dam.
O. Dobra, weź się skate'a.
A, już wiem.
I tak właśnie, moi uczniowie, każdy z nas powinien
No.
Trzymając, trzymając prawy, trzymając prawy naciskasz lewy.
walczyć.
No to tak mówiłem, żeby tak zrobić.
Nie.
Co? Kontrakt? Wyjdź ze szkolenia. No, pyk. Tak.
Jest.
Musisz być bardzo zajęty.
No, bo jestem zbyt ten...
Rozumiem.
Zbyt profesjonalistę, żeby tutaj trenować.
Z wami obibokami.
No.
Dlaczego nie mogę wybrać broni?
A myślałem, że to ja.
<laughs> Z kolanka. Babę. A nie ma tu ten y, teleportu? Znaczy fast travel? Czy z buta trzeba do Damaszku?
A to jest Damaszek?
No do Damaszku chyba trzeba, a masz pół kilometra. No.
Nie. Do królestwa.
Pyk, pyk. Ach, dobra, pykaj. Zapierdzielaj, konia szukaj. Koniku, gdzie jesteś? Hop, hop.
To teraz będziemy zapierdzielać.
Ciekawe, czy ktoś go ściga.
Co ty zrobiłeś? Po co?
Nie podoba mi się, że tak wymachuje tym mieczem.
Niedobrze. Może lepiej pójdę po strażników.
<laughs> Wszyscy się zd...
Bardzo mi się to nie podoba. Aż jestem oburzony.
Dlaczego on się tak śpieszy?
Co za dziwny człowiek.
No, a ty dziwna baba.
Ała!
Dobra, jesteśmy nieśmiertelni. Co nas nie zabije, to nas wzmocni. <laughs> Ale ten Giro dostała po ryju.
Rany, chyba mu się śpieszy.
W górę.
O, już wiem, jak się wchodzi tak ten... Cały czas trzeba trzymać spację.
Z biegu.
Biegniesz, trzyma spację i chuj.
Ojej.
No, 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 no. O, konik.
Where is my horse?
Czarny. Czarny.
Ale to jest biały taki asasyński.
<laughs>
Aj, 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 szkoda.
Trzymasz spacebara? No.
A nie widzisz?
To dobrze.
Po co oni wychodzą za mury? Przecież tu nic nie ma. Patrz, jak posadzili te.
No.
Kurwy, kręcaj! Wow.
Ciekawe, czy jest achievement za to potrącenie ludzi koniem.
Cię chyba po E A O. Co to za debile barykadowali, kurde, drogę?
Kto to taki przejazd? No. I czego tu są? Na ziemi są pasy, jakby samochód tędy jechał.
Wła, a no właśnie. A bo to są kar- tędy mogą jechać karocyki. Jak go przeniosło.
Przygotowanie jest podstawą sukcesu.
Ja zapierdzielam.
Oczyść obszar z łuczników i straży, zanim zajmiesz się.
A ten mieczyk drugi?
Nie mogę.
<laughs> Coś gada, babo. Babsko. To nie jest Damaszek. O, to jest asas... terytorium asasynków.
Kur, nie to.
Gdzie mamy? Do Jerozolimy czy do Akki? Hmm. Gdzie? Weź naciśnij ten. Jeszcze raz. O.
Eee,
Masz...
to gdzie jechać najpierw? Do Jerozolima?
Y... No, Jerozolima fajniejsza chyba.
Też mi się tak zdaje.
To nasze, bo asasynki.
A! Czyli on też skręca myszką.
No. Ale lepiej używać klawiszy, jak są te zakręty, bo daje większą zwrotność.
Wiem. A my wcześniej byliśmy w Dama Ptaszku.
<laughs>
Powstrzyma! A, nie, a!
Już się zgubili. O ja cię, dwa metry minęły już? Nie widzą nas?
A jeśli tu będą kolejni i mnie ten rozpoznają, to to będzie jakieś chore.
Jakieś punkty na mapie takie niebieskie mijały.
To są y, ci żandarmi.
Czyli źli, tak?
Tak.
Aha.
Jaka inicjacja?
Dlaczego mi coś tak, kurde...
A mógłbyś, ale nie, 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 pieprzyć.
Wow.
Wow, wow.
Wow, wow.
Wow. <laughs> Koniku, nie.
A, a.
W lewo?
Nie wiem.
O.
Tam doskoczysz, nie.
Biegnij.
To zapierdalaj tędy.
Pod górkę, gdzie kamera nie obejmuje całego świata.
Jak ja mam tam, kurde, zejść?
<laughs> Sam się odpycha.
No wy ty fy. Dobra, wysiądę.
O, tam jest flaga u góry.
Wiem.
No i jak ją teraz zebrać, bo trudne miejscówka do ogarnięcia.
Normalnie.
Wystarczyło na nią nadepnąć. Dwie ze stu, o ja.
No chyba ich pojebało.
Pewnie ukryli jakieś po górach, gdzie będziemy się spinać. Tak, jestem górnikiem. On tam nie pójdzie.
Kurmać, nie tak. Właś.
Szybkiem.
Czekaj, tu nie ma przejścia? Jest.
No to co ty robisz?
I don't know. Kurde, miałem jechać do Jerozolimy, a kurde na jakieś zadupie pojechałem gówniane. Z którego się nie da wyjechać chyba.
I teraz się wracasz, nie wiem jak. Ale gówno.
No właśnie widzę, kurde, zgubić się można w tym zadupiu.
Halo?
Ty, to jest ten, tu nie byłem.
Co?
Kabar!
Co, chcesz tu wejść?
Kabar! Bo nie... Nie wszystko tłumaczą. No właśnie.
Aha. To w górę. No w górę, no.
W lewo, no.
No. Chyba zgubili cię. <laughs>
Będą we mnie, kurde...
Kamy kamień. O, o. Masz przesrane. Jak tu cię trafi. Dobra, już masz szczęście. I w lewo.
Łowpytę.
Po prostu przejść, nie naciskasz spacji. W lewo. No, w górę. I zapierdzielamy w górę na punkt widokowy numer jeden.
Wiem.
No, w prawo. I w górę.
Wiem.
O, flaga jest tam. Pyk. E. Uh.
Czekaj.
Żeby było zajebiście.
Tak jak prawdziwy asasynek.
No.
O, widzisz, tak prawdziwy asasynek stoi na powietrzu.
Ha! Ha!
No, zajebiście, już.
Skacz, rzesz. Fiu!
Łobodu!
Widzisz. Ja bym tak chyba się zesrał, jakbym miał tak zrobić.
Ten też wchodził?
Serio?
No kurde, to krzyżak?
Już.
Tak.
Krzyżak?
Gdzie jest mój koń?
Tam.
No właśnie.
A.
No coś, dlaczego nie chcę biegnąć?
Tego trudno chyba pokonać.
No. Kabar. Kabara bagar. No właśnie, zlikwidowani templariusze.
O, to go zabiłeś.
No to są tem templariusze.
Ale co za to daje? Co?
Zlikwidowanych templariuszy.
Oj, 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 ale combo. Brać go. No dobry konik czekał na mnie. Zapierdzielaj w prawo. Ja chcę do domu.
No i kurmać.
Nie ma tu szybkiego teleportu?
Właśnie zobaczę.
Eee, e, e.
Kurmać.
A przewiń. Weź Jerozolimę jakoś. Co jaki sygnał? O, patrz, tu chyba widać. To o, to jest chyba przejazd.
Jak?
O tu. Takie te, widzisz?
Ano?
Dobra, to dawaj, jedź. No, turbo, nitro.
Czyli...
Pojechać gdzie nie trzeba.
Jak zwykle, kurde. Ej chuj.
No, czas leci.
Patrz, jestem husarzem.
Hos, husarz.
Dobra, schowaj to. Kurmać, schowaj powiedziałem.
No, już byś przejechał sto metrów za ten czas.
Wiem, ale to jest głupie.
Nie, nie, tu nie da się.
Nawet nie mogę.
No wiem właśnie, dlatego ci mówię, że nie próbuj.
I kamera lata, bo kurde gałązki są.
I w prawo gdzieś.
Ale tu nic nie ma. Wow.
Weź teraz mapę naciśnij. <laughs> Serio? Stąd nawet zeskoczyć nie chcę. Dobra, leć, leć.
O, tędy w dół chyba?
Tutaj. No.
Jest! Znalazłem przejazd.
Wyjście. Do Jerozolimy mielimy.
Tadam! W końcu mogłem kogoś przyjechać.
No, takie przyjemne to uczucie jest.
Weź, czekaj, chyba w prawo było trzeba gdzieś. A tam jakaś w ogóle tabliczka była.
Tam chyba dam, jechałem na Damaszek. Ale nie. Nie, dobrze jechałem, kurw.
Ale no to weź mapę. Eee, Derelejze. No jeden ten. To teraz weź w prawo i zaraz w prawo. Będzie, jak będzie ciśnina.
Czyli tędy.
No i tutaj w prawo będzie zakręt. I będzie trzeba w prawo.
To tak, to tak blisko siebie były te miasta? Kurde, Damaszek, Jerozolima.
I teraz w prawo. W prawo, w prawo. No.
Yo.
I już mamy Jerozolimę.
A wiesz, te, te oko, co tak miga, to one powinno być okrągłe, a my mamy kanciaste.
A no. Co, jak jeździsz, jak jeździsz, kieruj tym samochodem.
Co to są, kurde, za jakieś...
Bo masz Mustanga.
O!
Nie, nie, wchódź, jedź.
Trzeba wejść.
Ojej. O, no drabiny mają.
No, zainwestowali.
No. Czekaj, świeczkę zgaszę, bo...
Bo co?
Bo coś ogień zaczynał wariować. No, dalej wchodź, go, dalej, dalej.
To jest chyba troszkę wyższa. Tak mi się zdaje.
No to to jaki problem? No.
Właś, grubasie.
Jaka wyższa, o. Mała. I... Uh.
E.
Wow. Jakie widoki. I on to zapamiętuje.
No.
<laughs> Lel. No dobra, skacz już.
Asasynki, kurde.
Gudes.
Nie!
Dojedziesz tam, gdzie trzeba i trzeba kończyć.
Super, zajebiście.
No. Konik? Dobry konik. Jaki dobry konik. Miksy, co?
Nie wiem, w dupie mam.
Ja, ja chcę... Kotlet.
Bram!
Ty, nie wywaliła się. What? A powinna.
Gonią mnie, czy co?
No tak, koniec. Szczególnie tu. Przed sobą masz kutasów patron cich.
<laughs> Się zdenerwował.
<laughs> Nie, nie wyskoczysz, więc...
O, kolejna wieża.
Wolniej, wolniej. Te wieże chyba... A nie.
O, to jest wieża. Wejść na nią?
Nie, jedź do doma... Do Jerozolimy. Zaplują się zaraz.
Ona jest tam.
Co wy?
Kibier, kapir, napir, dupa.
Nie w tą stronę jedziesz.
Chyba wiem. Wow, wow.
No to weź. Gdzie? O ile ludzi do potrącenia.
No, widziałem właśnie. <laughs> Spadły.
O ja. No weź, jaja sobie robisz, koniku.
No kur...
Jaki koń. Z dwóch metrów się boi zeskoczyć. A tu to przeskoczy.
No. Gdzie jest ten pieprzony... Czekaj, mapka.
No tędy. Prosto. O tam o, masz przejazd. No zapierdzielaj.
Co on to ćwiczy?
Łódź.
O, tędy, no jest przejazd.
No, a ty gdzieś jedziesz, nie wiem gdzie.
Tylko że jedziemy teraz na jakiś...
W lewo. W lewo mówiłem wcześniej.
Gdzie bym dojechał?
Nie wiem, dobra, jedź, jedź.
Tędy.
No. I teraz w lewo? Nie.
Jeszcze nie, tu nie, nie ma jeszcze. To żołnierze, czy co to?
Dawaj ich zajdź. <laughs>
O, teraz w lewo.
No. Już jesteśmy w...
Asasynki na misji.
Co?
Że to są asasynki na misji.
Tak?
No. Jestem asasynkiem na misji.
O.
Jadę na misję.
No jak dojedziesz, to ja tą misję wykonam, bo ty się tak guzysz, że wolałeś jechać sobie cały odcinek niż cokolwiek robić.
Muszę kogoś zajebać. Może potem zobaczymy, czy się da szybki travel robić.
Nie wiem, tu ciągle pamięć przewijają, nie wiadomo co się dzieje. Przewijanie pamięci do późniejszego?
Skontrowanie silnego ataku sprawi, że przeciwnik będzie odsłonięty.
O.
Rozpraw się z nim, łamiąc mu nogi lub powalając go na ziemię.
Wali konia, <laughs> dziwnie. Weź tak konia, bo... Tak rzut, rzut. Nie tą stroną ręki, co trzeba.
Patrz, teraz zielono jest.
Pokolorowali. Odkryli, że istnieje takie coś jak zielony.
O, ile ludzi. Wow.
Wow. <laughs> Jerozolima. Takie chmury dziwne.
To nasze miasto, czy nie?
Eee, nie. Wiem.
Yo, mogę?
Z drogi.
Nie, musi się wtopić w tło, gdzieś tu są te. Wiesz.
Powinienem cię za to zabić.
Gdzieś tu są ci. Yy, tacy mnisi.
Oni mi gonią tamci? No.
Co za debile.
Nie mógłbyś bardziej uważać? W moim wieku najmniejszy wy...
Biegniemy.
O, teraz mogę. Yo!
<laughs> Zejdź z drogi, grubasie, całe przejście zajął.
<laughs> Dostałem się do waszego miasta i co?
Szybko, chodź, szybciej! Zacznę zaraz rzucać. No. Od razu trafił.
Jak to kurde złapać równowagę?
Znaczy stracić.
Nie, złapać równowagę. Jak tu złapać równowagę, się pytam.
Nie wiem. Ale takim kamyczkiem i cię rzucił cegłą, to bym się nie dziwił, no ale... Kamyczek?
Dokąd tak
Że chyba tak z całej pety rzucił, no to...
Ciekawe, dokąd się tak
E, musiało boleć się nieźle, to... No. To się nie dziwię.
Yo!
Biegnij dalej.
To koniec. Zniknął.
Ha, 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 ha.
I tak oto wygraliśmy. No.
Wymagany punkt obserwacyjny. To muszę ten, najpierw ten, bo może się nie zapisać, to muszę po dachach.
No.
O.
Więc wspinamy się na samą górę górów.
Proszę, nie możecie mnie wspomóc? Jestem biedna, chora i głodna.
I głupie.
Spieprzaj, idiotko. O, elo.
E.
Nie wolno ci tu być. Odejdź.
Kto tak powiedział?
Stój! Nie wolno ci tu przebywać.
Co to on tu robi?
Będzie do mnie strzelał?
Nie wiem.
No na drabinę, idioto.
Drobiny się złapać nie potrafi. Lol.
Patrz, ale tu są kutasy, które kurde ten. Gdzie to jest punkt obserwacyjny?
Tam nie. E, kurde.
O tam.
Ta wieża? Czy tam to daleko? Gdzieś tu bliżej powinna być.
No jakoś nie widzę.
Ale powinna. O, tam.
To iść tam?
Tak.
<sighs>
Zapierdzielamy. To niedaleko jest, dwadzieścia metrów.
Po co on to robi?
Gówno, sra.
Widziałeś kiedyś coś takiego?
Ale się dro.
Proszę, nie rób tego więcej.
Będę robił ile mi się zechce.
Będę to robił. Właśnie.
Głupie idiotko.
Serio? No. O, jeszcze flaga. Dużo tych flag. Weź.
Ale expa to w ogóle za to dostaję.
Weź, tak porozsiewali sto flag wszędzie.
Koszbaszpor.
To tu?
Serio?
Co myśli?
Ja go w ogóle gówno obchodzę, kurde.
Nie naciska się spacji, człowieku.
Nie naciskałem spacji, on po prostu zeskoczył.
Ja mu wtedy nie pomogę.
I tyle.
To tu, no.
Morda!
O ja cię, o ja cię.
No co jest do skurczybyka?
Nie, naci- nie trzymasz spacji, tylko po prostu do góry.
Nie trzymam spacji, tylko wchodzę, idioto. Chyba muszę go wyeliminować.
Nie. Albo dobra.
Ła!
Siabada. Dawaj, combination. Dobra. Tamten.
Tam inny się patrzy. Co on to robi? Co on to robi?
No. I w górę. Pyk.
Big! Wchódź po tym gównianym lol.
Budynku. Jak to się trzyma? Patrz, że oni ogarnęli konstrukcję takich dużych wież.
No właśnie.
Jak którędy tu wejść? Jakieś okna są niby. To człowiek by się zesrał, jakby na to wlazł.
To jest jedna z wyższych wież. Chyba najwyższa nawet. No nie?
No.
I e! Ale zajebiście, o kurde, to jest...
A tam krzyż był.
Trojzolojmaja? Gdzie?
Z lewej będzie, będzie. O tam o, gdzie kamera na koniec się patrzyła. W lewo.
Gdzie jest krzyż?
Kurde, rozmazują. Tam gdzieś był, nie wiem, może mi się zdawało.
Gdzie jest ten krzyż?
W lewo weź, w lewo, nie, to jest prawo.
No, i gdzie jest ten krzyż?
O, jest.
A no, krzyż.
A to kościół. Dobra. Więc z tego to miejsca ludzie się będziemy, będziemy z wami żegnać, więc subscription, łapkation w górę, dobre komentarze, ja was proszę i zachęcam was do oglądania moich innych filmików z Tato Gry Gierający tam cześć, się z wami żegnam.
Czekaj, właś. Ja też z wami żegnam, cześć!
Nara.
Kurmać.